A! Kurwa mać, ja pierdolę, aż oczy zamknąłem, spierdalam stąd.
Witamy widzowie, dzisiaj wracamy do piekła Xeliego, czyli Cry of Fear.
Do gównianej gry.
Dzisiaj... Tak, lecimy koopa. Przewidujemy, że cały koop będzie miał z 4 odcinki, może 5.
Co kurwa?
No, są 4 lub 5 chapterów jest.
Ja pierdolę, ja myślałem, że my to kurwa w jeden dzień nagramy. A! O, wiem tylko tyle od Błażeja, że to się dopiero zaczęło. O! O! O!
Jeżeli chcesz mieć odcinek dwugodzinny,
Dobra, to nie.
no właśnie, no to jeden chapter do przejścia, nie wiem, zajmie nam półtorej, może więcej, może mniej. I są też inne kampanie koopa, które mają inną historię.
Ja.
I następne historię będzie można grać z Jamalem.
Dobra.
Dobra, to możemy zaczynać.
Dobrze, że mam piwo.
We read the book, Simon's book.
Tak. Przyda ci się.
We thought that reading his words and trying to live and feel the way he felt, maybe it could give us an insight on the case surrounding him. However, not only did it horrify us, we got stuck in his world, trapped by his words and anxieties. The only way to stop this, we thought, would be to save him. Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place. We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we had to do. We had to find him and rescue him. This was a part of our investigation, our view of Simon's book.
<laughs> Jak się czujesz?
Ty, bo ja mam pojebane sterowanie.
To sobie zmień sterowanie.
Kurwa, na W idę do tyłu.
Co?
No.
Elna!
Jakoś tak kurwa mnie przycina. Widzisz to?
Nie, ja widzę, że się poruszasz do tyłu.
Co jest kurwa? Czekaj. Restart. Uuu! Błażeja IP. Uuu.
Łe, kolego. Kurwa.
We
Nie da się.
Nie da się.
thought that reading his words and trying to live and feel the way he felt, maybe it could give us an
<laughs> Co to było? Co to było?
Wyknąłem.
insight on the case surrounding him.
Wyknąłem.
<laughs> Myślałem, że to krzyk strachu.
However, not only did it horrify us, we got stuck in his World.
Łe!
Investigation.
Błagam, nie wycinaj tego, to jest zbyt piękne do wycięcia.
A review of Simon's book.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Zakwizdałeś i piłem.
Nie, tylko nie to. Pamiętasz mniej więcej mechaniki tej gry?
Plus minus? Ostatni raz w nią grałem rok temu. Tu kurwa strzelaj!
Strzelać się jest bronią w tej grze.
Nie da się strzelać!
No lewy!
No klikam lewy! EQ, żeby zmieniać sobie bronię. Oj!
Widzisz to wielkie gówno tam?
Tak?
Uciekaj. <laughs> Uciekaj.
Co tu kurwa jest?
No to jest ziomek z piłami. O. Tu się go da zabić.
Aha.
Zobacz, czy pod scrollem masz tego, masz celownik. W sensie celowanie.
Nie.
O Jezu, to musisz wszystko zwindować teraz.
A kliknąć! Aha, bo ja go posuwałem.
<laughs> Co? Jak to posuwałeś scrolla?
No w sensie ten, tak w.
<laughs> Tak, wiem.
Tutaj chyba do domku.
Tu ogólnie po jakimś czasie grania w kampanię koopa pojawia ci się Simon i będziesz go musiał zabić.
Aha.
W sensie to jest coś takiego, że niby jest halucynacją, o shotgun, ale on cię zabije. On się normalnie może zabić i go trzeba albo spałować, albo rozstrzelać.
Dobra. Łóżko?
Aha, widzę już tam łóżko.
Uż ty, co to jest?
<laughs> Ty jeszcze go nie spotkałeś w kampanii? Nie no, raczej spotkałeś.
Nie.
Jak to nie?
Chyba nie.
Co ty gadasz?
Kurwa.
Radzę ci się odsunąć, bo on się łatwo może powalić i dobić. No i będzie po tobie.
Kurwa, no przeładuj.
Skończyło mi się ammo do każdego z pistoletów.
No ja też mam lipę.
Do każdego pistoletu nie masz ammo?
Do jednego z Glocko. Nie da się.
<laughs> Jak się nie da.
Aha, z kontrolem.
No.
Kurwa, ciemno tu jest.
Za tobą! A co jest? Kurde, Spider-Man. <laughs> Kurwa. Co ty potkę na jump boosta wypijesz?
Nie.
Na pewno. Te grzybki to co innego mówiłem.
O Jezu, się przestraszyłem.
<laughs> Pum!
Nie widziałem go, kurwa.
<laughs> Okej, dobra, tu masz magazynek.
Okej. Dobra, te kanały. Puh. Pałujemy go. No i spałowany został. Czy mi się wydaje, czy my dochodzimy do tego momentu z tymi schodami, które nie były zbyt fajne?
Kurwa, nie stresuj mnie.
Nie no, nic strasznego z nimi nie było związane, spokojnie.
Mhm. Już ci kurwa wierzę.
No. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. <laughs> Kurwa. Nie, to nie były chyba te schody.
No dobra, idź tak czy siak.
Nie no, nic strasznego z nimi nie było związane, spokojnie.
A!
Kurwa.
Kurwa mać, ja pierdolę, aż oczy zamknąłem, spierdalam stąd.
No może pomożesz mi, proszę?
Kurwa.
Weź się tam proszę rozstrzelaj i nie uratuj może.
Ja ile ich tu jest? Ej, dobra, ginę, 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 kurwa, ginę, ginę.
<laughs> Właśnie o tych schodach mówiłem.
Ja pierdolę.
Donatorów.
Aha.
Właśnie, no kurwa, i teraz trzeba go znaleźć. Ogólnie jak go nie znajdziemy, to ci będziesz miał taki ekran cały czas. No i będzie ci coś pierdolił nad uchem. No ale tutaj... On jest tam, jest! Dobra, bo on się chyba na mnie sfokusował, albo na ciebie.
Unik szmato. Aha.
Dobra, ja go teraz zabiję, bo on do mnie nie będzie strzelał.
<laughs>
Dobra, <laughs> jednak do mnie strzelał. A pewnie będę musiał iść pierwszy, co?
No.
No, standardowo. Kurwa.
Kurwa.
Weź mi pomóż.
Kurwa, cześć.
Dobra, dobra. <laughs> Przynajmniej to nam się udało. O Jezu. Wiesz, o co mi chodziło z tymi drzwiami, bo trochę trudno przedostać się przez nie. Właśnie o to mi chodziło.
Mhm.
O.
O! No widzisz, udało się. Kurde, to dziecko wybuchło. Nie, kolejne no. Za ciemno tu. Nie, nie, proszę, nie, <laughs> nie, jebany most. Weź sobie strzykawę, przyda ci się, uwierz mi.
Gdzie?
Tu masz. Tu.
A.
Wiesz, co to będzie na moście?
No widzę.
No. Coś takiego.
Co to jest?
Nie wiem, jakieś monstrum.
No nie, to te duchy jebane.
Okej, dobra.
Ua!
No te duchy najgorsze były zawsze. Ja też miałem zawsze z nimi problem. Nie, jeszcze gigant tam jest.
No.
Dobra, żyję, żyję. W jeden... Dobra, czekaj, wezmę sobie strzykawę. Weź się uleczę, sobie się uleczę też przy okazji.
Ktoś tu jeszcze leży? Może...
Nie, nie.
Nie. Kurwa. Nie, Jezu, te jebane lasy teraz się zaczną. Już w kampanii były one niefajne. A, warto przeszukać to.
Pamiętam.
Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Pamiętam.
O, przynajmniej tyle. Dobra, wchodzimy. Okej, proszę powiedzcie, że tu jestem z piłą, wiesz co? Bo ja mam snajpę. Tylko że nie mogę stąd... O, dobra. Jakie masz itemy? Jakie masz itemy?
Pałkę, shotguna, pistolet i drugi pistolet.
To stań tutaj gdzieś. Wyjdź z tej belki. Weź sobie tylko pałkę. Bo ogólnie go trzeba wywabić. Bo go trudno zabić tak normalnie i najlepiej go wywabić.
Mhm.
A ja mam te takie, mam snajpę i tą taką snajpę zwykłą bez lunety, która jest idealną bronią na tego z piłami, a go naprawdę trudno zabić.
Mhm.
Więc wywal sobie swoje itemy. Oprócz pałki, wejdź tam, go zwab przed to okno. Okej? Wywaliłeś wszystko? Tak, wywaliłeś. Dobra, wchodzisz.
Czekaj, co mam zrobić?
Kontrol. Wywabić tego z piłą. Tam w tym pokoju jest, w drugim takim.
I potem tutaj wyskoczyć.
Nie wiem, czy zdążysz wyskoczyć, wiesz? Głównie chodzi, żebyś go
Ja się boję, kurwa, czemu ty mi dałeś?
jak ty go wywabisz, to będę miał 2 minuty na uratowanie ciebie.
Aha. Ja nie chcę tu wchodzić.
No proszę. Stanę tutaj, będę tutaj blisko. Bo go trzeba wywabić. Bo go naprawdę trudno się zabija.
Ty, czekaj, bo się... O, nie, no.
Billie Jean's not my love. She's just a girl who claims that I am the one.
No śmiesznie umie biegać.
O. Dobra, czekaj, nie będziesz chyba musiał tam wchodzić, chociaż nie wiem. Okej, dobra, chyba go wywabiłem, tak. Kurde, on wszedł w ścianę, dobra. Okej. Dobra, zabiłem go. Wziąłeś sobie swoje itemy? Bierz wszystkie itemy i lecimy.
Mhm.
Tutaj druga jest. Dobra, lecimy dalej. O Jezu. Pamiętasz to miejsce? <laughs> Kurde, kolejny gigant.
Nie. Dobra, zrobiliśmy.
Średnio pamiętam.
To był doktorek.
Aha.
No to jestem psychiatryk. Dobra, zamknięte są drzwi. O! Tędy. No nie, no dzieci z nożami. <laughs> Wiesz, co się wydarzyło?
Co?
Wywaliło mi grę.
Ja pierdolę.
<laughs> Pokazało mi, że nie mam miejsca na modele. <laughs> Jak to? No przecież mi <laughs> Kurwa, co? Jednak mi do 20 gigabajtów mam, no co to ma być? To widzowie, tak wyglądały nasze próby. Zmusiłem go do zagrania ponownego w tą grę, tak jak za pierwszym razem go zmusiłem do grania w nią. Proszę o zostawienie subskrypcji i łapki w górę. Yo!
Yo.